Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Idziemy tu do was z nie lada kolędą. Ciekawe tu rzeczy przedstawiać się będą. Więc ucha łaskawie nakłońcie tej sprawie ku własnej zabawce. Mowa tutaj będzie na samym początku o biednych pastuszkach i Bożym Dzieciątku, co przyszedł na ziemię w żłóbku w Betlejemie zbawić ludzkie plemię. O srogim Herodzie też słyszeć będziecie, jak chciał razem z diabłem zabić Boże dziecię. Lecz próżna obawa, bo z Bogiem to sprawa. Jemu cześć i sława. A zatem prosimy, niechaj każdy słucha i w zbożnym natchnieniu niech nadstawi ucha. Uczcimy pieśniami i swymi sercami Boga między nami. Ano, tak to było. Spaliśmy na hali, gdzieśmy rok co roku owce wypasali. A tu moi ściewy, słuchajcie, co powiem. Naraz pieśń prześliczną nucą aniołowie.
Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Ja, jako że stary, nie spałem w tym czasie, lecz dawne proroctwa czytałem w szałasie, że Bóg się narodzi z niewinnej panienki, więc zaraz pojąłem sens owej piosenki. Wychodzę na halę I budzę chłopaków, żeby nie przespali nocy dziwnej z nami. Hejże! Patrzcie, bracia! Niebiescy anieli do biednych pastuszków z czymś ich tu zlecieli. Pasterze powstają, oczy przecierają, a goście niebiescy nowinę śpiewają.
Wesołą nowinę, bracia, słuchajcie, niebieską dziecinę z nami witajcie. Jak miła ta nowina, mówcie, gdzie ta dziecina, byśmy tam pobieżeli i ujrzeli. Jak miła ta nowina, już wiemy, gdzie dziecina, wszyscy tam podążymy i ujrzymy.
A zatem, bracia, dobrześmy słyszeli, co do nas śpiewali prześliczni anieli, że Bóg się narodził w pasterskiej krainie i hołd mamy złożyć niebieskiej dziecinie.
Więc chodźmy od razu, by nie tracić czasu.
Czekajcie, trzeba pierwej zajrzeć do szałasu. Trzeba jakieś podarki przygotować Panu. Mleko, chleba, sera lub wełny z barana.
Dobrze, dobrze, baco. Idziemy po dary, by miłość okazać za miłość bez miary.
I poszli po dary.
Stajenki do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego, powitajmy maleńkiego.
Tak se musimy. Przyszliśmy niebawem do Jerozolimy. Tutaj srogi Herod zatrwożył się bardzo narodzenia cudem. I cośmy słyszeli, posłuchajcie sami.
Oto jestem Herod i król nad królami, bo wszystkie narody pod mymi stopami. Gdy ja coś rozkażę, wszyscy mnie słuchają i hołd na kolanach, jak Bogu składają.
A tu jakieś bajki roznoszą po świecie, że się narodziło nieznane mi dziecię, co ma zostać królem, większym od Heroda. Śmierć temu, co takie bajki dalej poda. Marszałku, czy słyszysz? Śmierć, śmierć i zagłada. Ja królem nad światem, innym królom biada.
Wypełnię Twój rozkaz, miłościwy Panie, i według Twej woli niech wszystko się stanie. Lecz czy wiesz, kto w mieście wszczyna te rozruchy? O król nad królem, wieść niosą pastuchy, co przyszli z darami z odległej gdzieś hali.
Marszałku, czy słyszysz? Przyprowadź ich tu do sali. Gdy ja im rozkażę, wnet padną przede mną.
Dzisiaj Betlejem wesoła nowina, nas oswobodzi. Wielbi dają króle, witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się cuda ogłaszają.
Hej, cóż to pastuchy? Niemiłe wam życie, że jakieś po mieście bajki roznosicie? Że ma się narodzić jakieś małe dziecię, co będzie królować nad ludźmi na świecie? Ja, król wasz nad królem, ja mam rząd nad wami, to też na kolana przed tymi stopami.
O królu, ja klękam przed Bogiem na niebie, bo my bardziej czcimy Boga niźli ciebie.
Żołnierze, słyszycie? Toż to bunt prawdziwy. Niechaj zginą wszyscy. Nikt nie wyjdzie żywy. Ja tutaj króluję. Ja tutaj mam władzę. Jeśli zechcę, cały świat spalę i zgładzę.
Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Cóż to za anioły? Miecze ognistymi bronili pastuchów przed siłami mych? Ja im nie daruję i tej ich dziecinie, co sięga po berło w żydowskiej krainie.
Herodzie, jam z tobą. Ja chcę ci poradzić. Jeżeli chcesz tego małego dziś zgładzić, jam diabeł, więc zgaszę gwiazdę, co mu świeci. A ty rób, co każę. Ty wymorduj dzieci.
Rycerze nadworni, co z lękiem pierzchacie, wyjmijcie pałasze, w pałacu czy w chacie, nie patrzcie jak padną, na rękach, kołyskach, mordujcie w krąg dzieci, niech wkoło krew tryska. Ja muszę usunąć każdego mi wroga i tak razem z dziećmi zabić dziecię Boga.
Nie dasz Bogu rady. Za karę wpierw spadnie dziś z głowy twej biadę. Jam śmierć, jam twój koniec i twoja zagłada.
Królowo kocista, patrz, do nóg twych padam i błagam litości. Weź moje szkarłaty, lecz nie bierz mi życia, ja chcę rządzić światem.
Na nic twoje prośby, śmierć słowa nie zmienia. Pójdź na sąd, a potem w ogień potępienia.
Nie mądź, Herodzie, wielce pyszny panie. I na cóż twe wrzaski, na cóż twe stękanie? Ja cię za twe zbrodnie, gdy śmierć z tronu zwlekła, godnie wynagrodzę. Pójdź ze mną do piekła.
I taki to będzie koniec z każdym człowiekiem, który nie wierzy w Boga w życiu i na wieki. A myśmy tymczasem zawsze wierni Bogu przyszli do Betlejem, do stajenki Pana. Patrzcie, oto żłóbek, a w żłóbku na sianie maleńka dziecina, nasze ukochane.
Ach, witaj, Zbawco, stopach ołtarzy, na siebie które prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na siebie które prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił.
Dziś się objawiłeś nam, Boże jedyny, w postaci maleńkiej, prześlicznej dzieciny. Niebieskiego dworu bez większej chwały, sławy czy splendoru. Lecz cicho, ubogo, na sianie i w żłobie, byśmy biedni mogli pierwsi dojść ku Tobie.
To też się witamy, jak tylko umiemy i z wdzięczności serca z darami niesiemy.
To też Cię witamy, jak tylko umiemy i z wdzięczności serca z darami niesiemy. Weź je od prostego i wiernego ludu w noc swoich narodzin.
Noc swoich narodzin, dzień wielkiego cudu!
I błogosław nam wszystkim w życiu i w znoju, byśmy Cię kochali w szczęściu i w pokoju.
Byśmy silni Tobą w ojczyźnie, w kościele, mogli dla Twej chwały zrobić bardzo wiele.
O to Cię prosimy nie tylko my, prości, ale cały naród w powszechnej jedności.
Podnieś rączkę, Boże cię, w dobrym byciu wspieraj je siłę swą siłą. Do nasi majętność stało i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Do nasi majętność stało i wszystkie wioski z miastami.